Cześć, witajcie z sadu z Przybrody. Zaczynamy dla Was przygotować film na temat ciągników sadowniczych. O, zaraz Wam pokażę. Mamy dwa Massey Fergusonie, dwa Massey Fergusony, ale trochę to będzie inny cykl filmów. Z racji tego, że słuchajcie, dzięki uprzejmości firmy AGCO te ciągniki dostaliśmy na taki test długodystansowy. To nie jest jeden dzień, prawie tydzień. Zobaczymy, będą u nas sobie pracowały, będą pracowały przy zbiorach. Zarówno ten wąski VK, jak i ten szerszy SP. Także to, co zawsze jest in plus, bo można te ciągniki przetestować, pojeździć, zarówno ja, jak i pracownicy. Pojeździmy, przetestujemy i potem dla Was chcemy nagrać całą tą opinię o komforcie. Dwa różne ciągniki, bo dwa różne wyposażenia. Wersja podstawowa, taka budżetowa oraz ta wersja na bogato. Także zapraszam Was do oglądania. Materiał będzie złożony z kilku dni, także i się pogoda zmienia, bo będzie i ciepło, i pewno deszcz, i różne zbiory. Zobaczymy, czy wszyscy się wyrażą zgodę, żebym biegał pomiędzy nimi z kamerą. Ale mówię, test inny niż wszystkie wcześniejsze. Dwa ciągniki, tydzień czasu, zbiory jabłek, także zobaczymy, czy naprawdę się idzie do budżetowej przyzwyczaić i czy taki wysoki komfort w ciągniku <clears throat> SP, tym większym, jest nam potrzebny. Zapraszam do oglądania.
Cześć, witajcie, jest z nami Marek. Cześć Marek.
Cześć, witam Marcin, witam wszystkich serdecznie na kanale sadownictwo.com.pl. No dzisiaj porozmawiamy sobie o ciągniczkach.
Dokładnie, tak jak już wiecie, pewno kilka dni ten materiał został zrealizowany, bo dzięki uprzejmości koncernu AGCO wiecie, że obydwa ciągniki, które są bohaterami, zostały u nas na trochę dłużej, sobie pojeździmy, sobie potestujemy, ale też mamy Marka, żeby porozmawiać o cenach, o wyposażeniu i o rozwiązaniach. Także Marku, przejdźmy może do konkretów. Dwie wersje ciągników, przybliż, czym się różnią.
No, pozornie te ciągniki są podobne, aczkolwiek będą się one różniły no, dość mocno konstrukcyjnie, ponieważ mamy tutaj wersję VI, która już sama w sobie pozwala nam skonfigurować ciągnik od szerokości 1 metra, no ale przede wszystkim co się różni, no to silniki, które są zamontowane w tych ciągnikach, ponieważ w wersji 75 koni mamy silnik FTP 3,4 litra, no i tutaj już mamy większy silnik 3,6 litra, również FTP. Także tutaj te ciągniki będą się różniły przede wszystkim tym. No i oczywiście najważniejsza rzecz w ciągniku 3VI 75 i ogólnie w każdej wersji 75-konnej w stajni Massey Ferguson będzie tutaj już widoczny niższy środek ciężkości i kabina z tunelem. No a tutaj już totalna nowość, czyli to, co czekacie na to wszyscy, ponieważ mamy tutaj już 85 koni, czyli wersję z płaską podłogą, także będzie już się ciekawie i komfortowo pracować z tym ciągnikiem.
Dla przypomnienia, VK to jest najwęższy z waszych ciągników, prawda? Pytanie, na co komu ciągnik o szerokości 1 metra? Odpowiedź, zobaczcie, winnice. Metr szerokości i ten ciągnik generalnie tu się idealnie wpasuje. Nawet tym szerszym SP tutaj nawet nie chcę tu wjeżdżać, bo ten tutaj się mieści idealnie. Tak? Zobaczcie, idealnie w tą rozstawę 2,20 czy 2 metry. I to jest po to skonstruowany ciągnik, żeby sobie w winnicach sobie mógł spokojnie sobie tutaj pracować i spokojnie wykonywać zabiegi. W sadach mamy około te 3 metry, 2,7, ale nie 2 metry. Dlatego ten ciągnik, jeżeli chodzi o winnicę, a dokładniej ten model, A wiemy, Francja, inne regiony Europy, tamtych upraw jest dość dużo. Także tutaj idealnie się wpasuje. Kabina, no zobaczcie sami. Kabina, którą znacie, także tutaj nic nowego, ale te wszystkie przełączniki, które, no wsiadanie nie należy do najprostszych, najprzyjemniejszych. Musimy pokonać ręczny, pokonać napędy, przełożyć nogę i dopiero wówczas możemy usiąść jako tako. Potem mamy SP od 1,30 m. No wiadomo, że ogumienie, że rozstaw, ale tak już gabarytowo, tak?
Mhm.
I potem jeszcze mamy te wersje jeszcze szersze, jakby kogoś też interesowały również, tak?
Tak, mamy wersję szersze. Rzeczywiście, bo dzisiaj rozmawiamy o wersji VI, wersji SP, czyli no najpopularniejsze ciągniki na rynku sadowniczym, ogrodniczym w Polsce, ale rzeczywiście tutaj będziemy mieli wersje większe, szersze, o obniżonym środku ciężkości. Przede wszystkim one będą się różniły szerokością przedniej osi, także te ciągniki już naprawdę będziemy mogli indywidualnie pokonfigurować do odpowiedniego klienta, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o sam wybór ciągników sadowniczych, no to tutaj jest taka mnogość ustawień, ponieważ jeżeli chcemy zbudować ciągnik sadowniczy z marki Massey Ferguson i chcielibyśmy go od zera zbudować z naszym specjalistą, to nasz specjalista by musiał Państwu aż 86 pytań zadać, także na tyle sposobów możemy skonfigurować ten ciągnik. Ale dzisiaj pracujemy na ciągnikach zbudowanych tutaj wcześniej, także mam nadzieję, że będzie dużo zabawy.
Dwa ciągniki o dwóch różnych, różniących się wyposażeniach i komforcie też pracy, tak? Żeby budować napięcie, sobie podejdźmy do tego. To jest model podstawowy, Essential.
Tak jest. Tutaj mamy najprostszą wersję ciągnika sadowniczego. W tym przypadku akurat rzeczywiście, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jest to wersja VI, aczkolwiek jeżeli byśmy mieli wersję SP 75 koni, to sam środek kabiny będzie wyglądał podobnie, ponieważ jest to wersja tak zwana budżetowa, czyli w tym ciągniku będziemy przede wszystkim nie zobaczymy tego naszego flagowego podłokietnika, który mamy w ciągniku.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj mamy wersję budżetową, wszystko na zaworach mechanicznych, ale też nie możemy powiedzieć, że jest to ciągnik kompletnie pozbawiony jakiejś funkcji komfortu, ponieważ mamy tutaj już widać przekładnię elektrohydrauliczną, czyli na tak zwanym mokrym sprzęgle, czyli będzie tutaj przekładnia 24 na 12 tutaj w tym przypadku. Dobrze.
Rewers elektrohydrauliczny, no to jest generalnie bajka, bo to naprawdę fajnie to chodzi. Widoczność też jest bardzo fajna. Zobaczcie. Metrowa kabina.
Nie ma z tym najmniejszego problemu, ale to jest, jeżeli ktoś ma bardzo wąskie uprawy, nie wiem, no może w jagodówce też się to przyda i potrzebuje wąskiego ciągnika, to jak już usiądzie i mu te wszystkie tutaj przełączniki ręczne i tyle miejsca na gaz i hamulec nie przeszkadzają, to jest ok. Hydraulika też tutaj wszystko jest to pod ręką, ale mówię, bardzo wąski ciągnik. Wersja V tylko jeżeli ktoś potrzebuje mieć naprawdę bardzo wąski ciągnik. Dobrze. I takie pytanie, co ostatnio jak widzieliśmy się we Francji na premierze, nie ma w tym ciągniku potencjometra odnośnie podnośnika tylnego.
Tak jest, w tym przypadku rzeczywiście ten ciągnik nie jest wyposażony w pokrętło EHR, ale dokładnie tak samo potwierdzam swoje słowa z premiery, ponieważ jest to jedna z opcji, którą możemy skonfigurować, czyli też w ciągniku w tak zwanej wersji Essential, czyli wersji budżetowej, możemy jak najbardziej w opcji sobie dokonfigurować to pokrętło.
Tak.
No i też dodać warto, że rzeczywiście bardzo dużo klientów, którzy się decydują na wersję budżetową, to bardzo dużo klientów u nas w Polsce się decyduje, żeby dołożyć sobie ten EHR podczas budowania tego ciągnika.
Ok, tu bardzo dziękuję. Przejdźmy do wersji SP.
Tak jest.
Jak widzicie generalnie, tak jak mówiłem Wam wcześniej w zapowiedziach, to jest wersja na bogato. Tutaj się dużo dzieje, bardzo dobre wyposażenie, płaska podłoga, nowa kabina, szeroko, wygodnie. Jak będę tak Marek non-stop chwalił, to mi nie uwierzą, ale no taka jest też prawda, dlatego porozmawiajmy sobie o rozwiązaniach technicznych. Miękka oś.
Tak jest. Zacznijmy sobie.
Miękka oś generalnie, która może być, nie musi być.
Tak jest, dokładnie. Nawet w ciągniku od 85 koni w górę nie, możemy też skonfigurować sobie ciągnik, który nie będzie posiadał amortyzowanej osi przedniej. No ja już dzisiaj chyba nie musimy gdzieś tam tłumaczyć, jakie są zalety osi amortyzowanej, także tutaj rzeczywiście trend widzimy taki, że praktycznie jeżeli ktoś już sobie pozwala skonfigurować w takiej postaci ciągnik, to większość z Państwa decyduje się na oś amortyzowaną w tego typu ciągnikach.
Zalet. Pokażę Wam w późniejszych przebitkach zalety trakcji, jak to wszystko wygląda. Przedni tuz, przedni wałek. Przypomnijmy, czy to wpływa generalnie na zmniejszenie pojemności zbiorniku paliwa?
Jeżeli już chodzi o ciągnik 85-konny w górę, to tutaj już nie mamy żadnej ingerencji w zbiorniki paliwa, ponieważ zbiorniki paliwa zostały przeniesione w część pod kabiną i też umiejscowienie tych zbiorników nie jest przypadkowe, ponieważ ciągnik też dzięki temu zyskuje niższy środek ciężkości, ponieważ dodać warto, że ciągnik 85 koni z racji tej, że oczywiście ma płaską podłogę, też nam urósł. W tym przypadku pozwoliliśmy sobie zmierzyć te ciągniki. Ten już osiąga wysokość 2,50 cm w stosunku do 75 koni mechanicznych, gdzie ten ciągnik ma, przynajmniej przy tej konfiguracji, ma on wysokość 2,30, także tutaj nam samy gabaryt wysokościowy urósł. Dzięki temu mamy płaską podłogę, ale też konstruktorzy przewidzieli to, że ten środek ciężkości nam pójdzie wyżej, dlatego też postanowiono umieścić te zbiorniki po dwóch stronach kabiny, aby ten środek ciężkości obniżyć.
Super. Widzimy AdBlue tutaj wlew, tak?
Tak, zgadza się.
Ale słuchajcie, przejdźmy też do kabiny. Zbiorniki, to co Wam wspomniał Marek. Płaska podłoga, to też jesteśmy przyzwyczajeni. Pojeździłem tym ciągnikiem i zdradźmy już może teraz przed moją opinią, która będzie pewno w późniejszym. Nowa skrzynia biegów. Jakbyś, Marku, mógł wsiąść do ciągnika.
Dobrze.
Co zrobiliście, że jest tak dobrze z tą skrzynią biegów? Zobaczcie, no niby zwykły przełącznik, ale ta skrzynia biegów pracuje płynnie. Dlaczego?
Tak jest.
Dlaczego? Dla przypomnienia, tutaj mamy normalnie, prawda, w poprzedniej tej wersji, tutaj.
Dokładnie, Szanowni Państwo, no, zmiana sposobu przede wszystkim pracy z przekładnią, którą mamy. Tutaj w tym przypadku jest to przekładnia 30 na 15, czyli najwyższa przekładnia, którą możemy skonfigurować sobie w tym ciągniku, oczywiście z rewersem elektrohydraulicznym, ale przede wszystkim jest to tutaj, zwróćcie Państwo uwagę, schowane wszystko w takim pięknym pojemniku. Cała tajemnica polega na tym, że ona została umieszczona na tak zwanych cięgnach Bowdena, czyli jest to już zapożyczone z rynku automotive, także biegi nam wskakują bardzo ładnie w taki sposób, jakbyśmy prowadzili sobie Prowadzili samochód osobowy. No tutaj już opinie pierwsze z terenu gdzieś tam dostajemy, że jest to tak zwana, to trochę taka rewolucja.
Krótkie zakresy, płynnie to wchodzi, naprawdę tu się w ogóle człowiek się nie męczy, nie szarpie, także, a to będzie opinia, będzie później. Też jeszcze jedna rzecz, to też pewno na wcześniejszych filmach widzieliście, czyli zniknął akumulator z tyłu, przez to po prostu dwuosobowy ciągnik, proszę zobaczcie, ile tu jest miejsca, ja Wam potem też pokażę. Tu miejsca w tej kabinie, raz, że na wysokość, dwa, że szeroka kabina, trzy, naprawdę można się odsunąć, jest komfort. I kolejna sprawa, joystick.
Tak jest. Joystick jest znany klientom, którzy oczywiście posiadają ciągniki rolnicze ze stajni Massey Ferguson. Jest on nam dobrze znany. Zachowuje on dokładnie te same funkcje. Jest on umieszczony na takim pięknym podłokietniku, który mamy po prawej stronie. No i przede wszystkim zalety tego joysticka to oczywiście sama możliwość obsługi przekładni, no i funkcje hydrauliczne, które też możemy sobie zaprogramować na tym joysticku. Także no co, tutaj sobie obsługujemy oczywiście, możemy sobie pominąć rewers elektrohydrauliczny i skupić się tylko na pracy z hydrauliką i przekładnią. Także ciągnik już w sumie to już jest kontynuacja. Klienci, którzy już posiadają ten joystick, doceniają tą pracę, że mogą sobie to wszystko robić, programując wszystko na joysticku. Przede wszystkim zmiana kierunków jazdy i zmiana półbiegów mechanicznych tutaj też może nastąpić na tym joysticku.
W co ten ciągnik by można jeszcze doposażyć? Tak już wersja wszystko, pełna lista, bo tu już jest bardzo dużo, tu jest naprawdę bardzo dużo.
Tak.
Co jeszcze by można powiedzieć?
Ciągnik jest bardzo bogato wyposażony, rzeczywiście tutaj specjalnie po to, żeby Państwo zobaczyli rzeczywiście możliwości tego ciągnika, ale moglibyśmy jeszcze tutaj mu doposażyć, ja jeszcze tak na szybko myślę.
Rozpieraki?
Tak, rozpieraki hydrauliczne można by mu tutaj doposażyć i tak naprawdę to jest w zasadzie wszystko, ponieważ możemy sobie jeszcze gdzieś tam pokombinować przy doborze ogumienia, ale przedni tuz, wałek odbioru mocy, elektrohydrauliczny, wszystko tutaj mamy, także mam nadzieję, że na teście jeszcze Państwo sobie to wszystko dojrzą.
Okej. <clears throat> I krótko. Massey Ferguson model SP. To tu, jak wspomnieliście, duża kabina. No to sobie porównajcie, ile tu jest miejsca.
Tak. Tu jest tak dużo miejsca. Ok, tutaj w ogóle nie ma mowy o sprzęgle, a nawet jak je dotknę, to zobaczcie, tu mam blachę, a nie szybę. Przestronnie, mogę sobie nogę spokojnie. I tak tej nogi nie używam, bo mam rewers elektrohydrauliczny, tak? Więc tak generalnie jej nie używam. Druga sprawa, gaz i hamulec. Też słuchajcie, nie ma problemu. Gaz, hamulec, gaz, hamulec, gaz, hamulec. Nie ma najmniejszego problemu. Płaska podłoga, nic mi tutaj nie przeszkadza. Nic przy wchodzeniu. No i to, co chciałem Wam zwrócić uwagę, pewno to już z Markiem z AGCO też rozmawialiśmy, przełączanie biegów. Słuchajcie, tutaj idzie tak płynnie, że naprawdę jak w osobówce. Tak? Nic, krótkie skoki, wszystkie biegi, 5 biegów. A jak Wam nie pasuje tutaj ten rewers, tak, choć chodzi płynnie, to pewno na przebitce macie sterowanie przód, tył. Wszystko generalnie do ustalenia. Miękka oś, ciągnicze klimatyzacja, duża widoczność w kabinie. No tutaj generalnie jest komfort, tak? I siedzenie. Tak, to też, jak wam to pokazać? No może tak. Tak. Jeżdżące siedzenie i dużo miejsca. Tutaj normalnie się w tej kabinie się możecie jak w fotelu się wyłożyć. Szeroko, wygodnie, jest widoczność. I to, że nawet mają błotniki tutaj założone z przodu, nie przeszkadza, bo macie piękną widoczność. Maska delikatnie schodzi. Szyba szeroka, wszystko widać. Biegi super. Szeroko, podłokietnik, joystick. Także naprawdę tak, będę chwalił ten ciągnik, bo naprawdę tutaj jest mega wygodnie, mega fajnie. Także tu się nie ma naprawdę do czego przyczepić. Ten ciągnik nie warto kupować, jeżeli ktoś nie poświęci czasu i sobie wszystkich przepływów i sobie wszystkiego tego nie poustawia. Tak? Szybkości podnoszenia, wysokości podnoszenia, potencjometru. Jeżeli tego nie poustawiacie, nie ma sensu brać tej wersji. Tutaj trzeba chwilę spędzić czas, żeby to wszystko generalnie poustawiać, tak? Wyświetlacz też już no prostszy nie może być. Wszystko czytelnie. Zobaczcie, tutaj na zielono macie O, zobaczcie. Z chwilą, gdy pedał sprzęgła nie jest wciśnięty, jest na czerwono. Jak wcisnę pedał sprzęgła, wszystkie komunikaty mam na zielono. Mogę uruchomić dopiero wtedy ciągnik. Ciągnik wszystko podpowiada. Dobrze, Marku, to ostatnie takie pytanie, to co pewno wszystkich interesuje, porozmawiajmy o cenach. Może zacznijmy od tego ciągnika, który tutaj stoi obok.
Tak jest. Szanowni Państwo, tak, te ciągniki pozornie są podobne optycznie, jeżeli chodzi o na pierwszy rzut oka, ale jeżeli będziemy dłużej na te ciągniki patrzeć albo zapoznamy się z nimi, to mamy tutaj ogrom funkcji i opcji, które mamy w tych ciągnikach. Jeżeli chodzi o ciągniki z serii 75 koni, to te ciągniki już jesteśmy w stanie skonfigurować ceny od 175 tysięcy. Także nasz dealer już też posiada takie ciągniki, w zeszłym roku i w tym roku zostały sprzedane. Jeżeli mówimy o ciągniku SP 85 koni, nie tylko SP, ale ogólnie o 85 koni w górę, czyli jest to równoznaczne z tym, że jest to płaska podłoga, takie ciągniki już zaczynają się w cenach 285 tysięcy. Także od tej wartości tutaj gdzieś tam budujemy ten ciągnik.
Marku, największe zasięgi, największa oglądalność to u mnie, wiadomo, no rejony sadownicze, grójeckie i sandomierskie. Tam wasz dealer to?
Tak jest. Na rynku grójeckim i sandomierskim zapraszamy do firmy Lukpol Agro. Firma Lukpol jest bardzo wyspecjalizowana właśnie w obsłudze klientów sadowniczych, także tam nie dość, że Państwo będziecie mogli zdobyć dużo wiedzy na temat naszego sprzętu, także również będziecie mogli Państwo sobie wsiąść fizycznie do tych ciągników i naprawdę zobaczyć.
Są na placu.
Tak, stoją na placu, również z płaską podłogą. Te ciągniki są, także firma Lukpol Agro zaprasza również na swoje place. No i jeszcze ze swojej strony pragnę dodać, że jeżeli Państwo jeszcze więcej chcecie sobie zobaczyć szczegółów na temat nie tylko ciągników sadowniczych, ale ogólnie oferty Massey Ferguson, zapraszam na stronę www.masseyferguson.com i tam też dla pasjonatów różne ciekawe rzeczy się znajdą.
Okej, Marku, bardzo Ci w takim razie bardzo Ci dziękuję za wypowiedź, a przede wszystkim, że się zdecydowałeś, że koncern AGCO wyraził zgodę, żeby to był test długodystansowy, czyli zostają te ciągniki, wiesz, że będą pracowały przy zbiorach, tak? Obydwa sobie modele sobie porównywamy, pracownicy nimi też pojeżdżą i wszystko będziecie widzieli w tym materiale. A za dzisiaj bardzo dziękuję.
Dziękuję i do następnego.
Przechodzimy do konkretów. Są z nami też panowie i jeszcze cenna informacja. Podstawowa jest roczna gwarancja na ciągnik, ale w przypadku Massey Fergusona to wygląda jak?
Tak jest, dokładnie. Massey Ferguson oferuje roczną gwarancję w standardzie, ale tutaj właśnie też jesteśmy przy komputerze i gdzieś tam sobie liczymy gwarancję, którą klient jest w stanie bądź też potrzebuje przedłużyć gwarancję. Mamy tutaj kilka pakietów. My sobie dzisiaj przy takiej luźnej rozmowie wybraliśmy pakiet dla ciągnika Massey Ferguson 3, pakiet Gold pełny. No i tutaj możemy sobie skonfigurować ten pakiet do 5 lat. Także tutaj też sobie wybraliśmy jeden.
Czyli 1 plus 4, tak? Mamy pięcioletnią z limitem godzin, limit godzin 1200, tak?
Do 1200.
Możemy do 1200. Oczywiście tutaj klient decyduje, czy to ma być 600, czy 1200, czy nawet 3600. Patrzę, maksymalny limit godzin to jest 6000 motogodzin, ale tutaj rozmawialiśmy sobie wcześniej, że takie 1200 to jest optymalnie na 5 lat i koszt takiej gwarancji rozszerzonej MF Care to jest w granicach 10 tysięcy złotych
Ok, netto.
netto.
I to jest już cena ostateczna?
Tak jest. Znaczy się inaczej, to jest cena.
To jest taka cena orientacyjna. Oczywiście o szczegóły prosimy kontaktować się z dealerem, ale gdybyśmy na przykład zmniejszyli ilość lat, na przykład 1 plus 2, czyli 3-letnia rozszerzona, limit godzin zrobimy nie 1200, a zmniejszymy na przykład na 600, to jest dopłata już w granicach 4000 zł, słuchajcie, tak? Może 6000 może być, 600 motogodzin być za mało, zwiększę do 1200 i już koszt takiej rozszerzonej gwarancji to jest około 8000 zł.
Ok. A, i jeszcze jedna cenna informacja. Się chłopacy nie obradzą, ale wiecie, że inne marki też takie mają, ale w przypadku Massey Fergusona MF Care obowiązuje do roku się muszę zdecydować.
Tak, tak.
Nie od razu po zakupie, tylko jak to wygląda?
Już mówię, jak to wygląda. Wygląda tak, że klient ma 12 miesięcy na to, żeby się zdecydował od zakupu.
Od zakupu.
Tak, może w momencie zakupu podjąć taką decyzję, że chce rozszerzoną gwarancję, ale może odczekać i do 12 miesiąca musi wrócić do dealera, zadeklarować, że chce wykupić pakiet MF Care i zdecydować na jaki okres, ile lat i na ile motogodzin. To jest wszystko w temacie.
Mogę podchwytliwe pytanie?
Proszę.
A dealer musi zobaczyć ten ciągnik po roku?
Nie, nie musi.
Bo może być różnie.
Nie, nie musi.
Okej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.